Cześć kochani, witam Was 5 grudnia i zabieramy się za otwieranie kolejnego okienka. Wczoraj, jak pamiętacie, były naklejki. Bardzo jestem ciekawa, co dzisiaj znajdzie się w kalendarzu. Mamy piątkę, no i otwieramy. Słuchajcie, mamy kolejny wykrojnik. Już widzę, że jest cudowny. Odpakuję. Zobaczcie, cudowna gałązka igliwia. Fantastyczna, jestem zachwycona. Nie mam od Marianne Design żadnych takich wykrojników, gdzie byłyby takie właśnie, nie wiem, iglaste, że tak powiem, gałązki, więc jestem bardzo ciekawa, jak będzie wycinał ten wykrojnik. Oczywiście wykorzystam go na pewno w różnych pracach, nie tylko świątecznych, także już nie mogę się doczekać. Może jutro przy kolejnym okienku pokażę Wam właśnie, jak ten wykrojnik wyciął mi w papierze skrapki i wtedy będę mogła o nim coś więcej powiedzieć, bo na razie wygląda przepięknie, a jak wycina i jak się będzie sprawował w pracach, no to zobaczymy. Dajcie serduszko, zostawcie kciuka w górę, może jakiś komentarz, dajcie w ogóle znać, czy podoba Wam się otwieranie tego kalendarza, czy w ogóle lubicie takie filmy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia jutro, 6 grudnia. Jutro mamy Mikołajki, mega jestem ciekawa, co znajdzie się w tym kalendarzu. Trzymajcie się. Pa, pa, pa!